Cześć! Tu Janek z kanału brickstricks. Słuchajcie, musimy ratować Harry'ego Pottera niebieskim Fordem przed rodziną Dursleyów. Zapraszam! Zestaw siedemdziesiąt pięć dziewięćset sześćdziesiąt osiem kosztuje katalogowo trzysta pięćdziesiąt złotych bez grosza. Ma siedemset dziewięćdziesiąt siedem elementów oraz sześć figurek. A jak podaje sk-, strona promoklocki kropka p l, najtaniej można go zdobyć za dwieście sześćdziesiąt trzy złote. Na przodzie pudełka widzimy, y, domek z zewnątrz. Y, widzimy też wszystkie figurki, bo jest ich aż sześć. Widzimy, y, Forda Anglia. Y, widzimy też takie ciasto, które lewituje dzięki Zgredkowi. Y, a na tyle pudełka widzimy, e, widzimy, jak wygląda domek wewnątrz. Widać, że to jest połączenie pierwszej i drugiej części filmu Harry Potter, ponieważ w pierwszej części Harry dostawał listy z Hogwartu, zaproszenie do Hogwartu, ale nikt go nie chciał tam puścić, ale mamy też Zgredka z drugiej, e, z drugiej części. Po tych malutkich obrazkach tutaj możemy też zobaczyć, że jest komórka pod schodami, yy, i że tutaj możemy wrzucać, y, listy, a tu jest jakieś pokrętełko, czyli będzie jakiś mechanizm. Y, pewnie będą, będzie tam, y, trzeba wrzucać, tam będzie jakaś blokada, się przekręci, wtedy nagle wylecą te listy. Teraz sprawdźmy, jak wygląda to w środku. Już otwieram pudełko szybko i już sprawdzamy. Dobra, to możemy odłożyć. Yy, mamy, widać tutaj pięć woreczków. Mamy też, yy, instrukcję. Szkoda, że nie jest zafoliowana, bo jeżeli mamy zapłacić trzysta pięćdziesiąt złotych, a w środku znaleźć pogiętą instrukcję, to ja bym się troszkę wkurzył. Mamy też tutaj, yy, taką płytkę luźno i mamy arkusz naklejek. Yy, mamy tutaj różne naklejki, mamy Privet Drive, tutaj będzie przed domem stać, mamy tablice rejestracyjne do Forda, mamy drzwi z tymi zapchanymi, yy, listami, ale mamy też tutaj, że deska, że tak jakby, że ta deska zasłania tą dziurę, żeby te listy nie wpadały. Yy, mamy też portret rodzinki, mamy też te portrety Yy, mamy portret ten ruszający się yy, rodziców Harry'ego. Yy, tutaj też stoją jakieś żołnierzyki, które Harry trzymał w swojej komórce. I tutaj mamy też coś związanego z Hogwartem, czyli jakieś herby, jakieś inne rzeczy Gryffindoru. No to co, ja biorę się do budowania. Okej, zestaw już jest zbudowany. Najpierw zajmijmy się budynkiem. Jeżeli chodzi o przód budynku, to najpierw przynajmniej mi rzucają się w oczy te drzwi, do których na siłę są wepchnięte te listy. Yy, yy, mamy tutaj też taką latarenkę, która oświetla wszystko w nocy. Mamy też taką latarenkę tutaj yy, z boku. Yy, I teraz tak, fajnie jest zrobiony ten dach z takich dachówek czarnych, na górze tak samo. Jest, ko- jest komin. Yy, tutaj też za chwilkę pokażę na innym kadrze. Jest antena, nawet mogę powiedzieć, jest antena telewizyjna, choć w środku nie ma telewizora. To jest antena telewizyjna. Yy, mamy oczywiście okna. Yy, tutaj na górze u Harry'ego okno jest takie, które może można łatwo wyjąć oraz jest zakratowane to okno. Na dole też są posadzone jakieś roślinki. I teraz myślę, że byśmy przeszli do środka. Najpierw patrzmy tutaj na górę. Co tutaj się dzieje? Po pierwsze, leży tutaj jakaś gazeta. Jest łóżko z taką nietypo, nietypową pościelą, bo nie jest ona, powiem, symetryczna. Yy, tutaj mamy też to zdjęcie rodziców Harry'ego, yy, które się ruszało. Mamy też tutaj na górze różne, jest herb Hogwartu, tutaj jest jakaś flaga yy, Gryffindoru, jeszcze jakieś sowy są. Następnie mamy schody, które schodzą w dół, a tutaj na dole mamy tak. Mamy drzwi od drugiej strony, tu, tym razem jest tutaj deska, żeby te listy nie wlatywały tak samo, dlatego z drugiej strony jest tyle wepchniętych. Tutaj jest fotel wujka Harry'ego. Mamy też tutaj kanapę, mamy kominek, na którym jest portret rodzinki. I tak, tutaj mamy drzwi do słynnej komórki pod schodami. Jest pod schodami, jest. Yy, Można by było to otworzyć, ale nie ma się co siłować, dlatego tutaj możemy otworzyć I, na, i tutaj widać jakieś słabe łóżeczko. Teraz te drzwi można tutaj otworzyć, bo tak naprawdę z tamtej strony powinno się wchodzić, ale od tej strony można się... Oj, odpadło. <laughs> Można się bawić od tej strony. Już tutaj nie mieszka Harry, dlatego jest jakaś miotła, ja, jakaś łopata. Yy, więc tak. I jest, jest mechanizm, o czym mówiłem. Jak przekręcimy to, to spadają listy do Harry'ego. I, te, I tutaj jest tak, że tak. Najpierw trzeba przekręcić w prawo i założyć blokadę. Następnie tutaj trzeba przejść i wrzucić e, wszystkie listy. Następnie przekręcamy w lewo i czasem się zacina, ale wszystkie wylatują. Yy, ok, jeżeli chodzi o budynek, to mi się wydaje, że już tyle. Muszę teraz podnieść tą latarnię, która mi spadła. Przejdźmy teraz do tego samochodu. Jest to oczywiście Ford Anglia. Yy, to jest samochód rodziców Rona Weasleya, ale jeżeli, to, kto oglądał film, ten wie, Ron oczywiście podkradł im ten samochód. Samochód umie latać. <laughs> No tutaj raczej nie. Zobaczymy. No tutaj chyba nie umie latać yy, yy, w rzeczywistości. Ale tak, teraz już nie żarty, tylko przechodzimy. Yy, mamy zbudowaną maskę, mamy yy, tablice rejestracyjne. Są yy, ta, zrobione światła. Wygląda to fajnie. Z drugiej strony też mamy tablice rejestracyjne i mamy otwierany bagażnik, gdzie może być bagaż Harry'ego, jak już będą uciekać. I tutaj mamy też linę, żeby rozwalić to okno y, w jego pokoju. Z ciekawości sprawdzę, czy się zmieszczą do środka. A, i żeby włożyć figurki, to wystarczy tutaj z tyłu. Wystarczy tutaj z tyłu otworzyć tak i do środka włożyć. Czy się zmie- Za chwilkę przejdziemy do figurek, ale czy się zmieszczą? Włożę tutaj Rona i włożę Harry'ego. No, na siłę, na siłę, ale dwie figurki do środka wejdą. Oczywiście mają otwierane drzwi i, i, te, i to, że można otwierać dach i wsadzać figurki oraz ten bagażnik, to dzięki temu to jest właśnie samochód do bawienia się, bo gdyby nie można było otwierać dachu, to, ta, ta, to bym powiedział, że to jest tylko taki samochód kolekcjonerski.
Pierwsza figurka, jaką tutaj wezmę i widzę, to jest Ron Weasley, który przyleciał Fordem, żeby go uratować. Jeżeli chodzi o jego strój, to ma jako korpusik, to jest jego sweter, jakieś brąz, ciemnobrązowe dżinsy, yy, różdżka. Yy, jeżeli chodzi o minki, to jest taki uśmiechnięty Ron i, prze, i troszkę przerażony. Teraz przechodzimy do Harry'ego, który nam się tutaj przewrócił. Yy, no też ma jakiś strój domowy, jakaś bluza, jakaś koszulka pod spodem, yy, czarne, jakieś dżinsy, yy, ma różdżkę, ma walizkę. Yy, jeżeli chodzi o buźki, to jest uśmiechnięty Harry oraz jest też przerażony, tak, podobnie jak u Rona. Yy, następna figurka to tutaj jest Dudley. Yy, no, jest ubrany yy, w ładny strój, bo to jest pupilek ciotki Petunii. Yy, ma taki ładny czerwono-czarny sweterek i jak, jakieś, nie wiem, za, nie wiem jaki to jest kolor, można powiedzieć taki jasno-brązowy, bardzo jasno. Jeżeli chodzi o jego minki, to ma taką zaskoczoną, może lekko przerażoną oraz y, taką uśmiechniętą. I to bardzo <laughs> uśmiechniętą. Następnie przechodzimy do ciotki Petunii. Y, ma tutaj y, jakąś koszulę w kratkę oraz y, no nóżki, no to też jakieś spodenki pewnie bordowe. Y, jeżeli chodzi o miny, to ma taką, no też można powiedzieć zaskoczoną oraz tutaj z tyłu ma, że jest niezadowolona, wąskie usta ma. Następnie przechodzimy do wujka Vernona. Yy, ma też jakiś sweter, ma nóżki, jakieś spodnie w tym kolorze, co yy, jeszcze jaśniejszym niż Dudley. O. Jeżeli chodzi o miny tej figurki, to jest taki zły wujek i może być uśmiechnięty. Teraz przechodzimy do Zgredka. No Zgredek, ta, tak jak w filmie, jest ubrany w jakieś, y, jakąś starą szmatę. Y, I tutaj jest to też troszkę nietypowe, bo jego głowa nie jest z plastiku, tylko jest taka troszkę gumowa. Y, y, ma małe nieruchome nóżki.
Y, tutaj też z tyłu postawiłem, tutaj jest ciasto, które zrobiła ciotka Petunia. Y, I tutaj mamy też taki, można powiedzieć, stojak. Oczywiście to, to ma robić takie coś, że niby lewituje, że to jest przeźroczyste, ale gdybym nie oglądał, mi się wydaje, że gdybym nie oglądał filmu Harry Potter, to bym myśl-, pomyślał, że to jest jakiś właśnie stojak. Mamy też tutaj mm, taką tabliczkę Privet Drive, y, że tutaj się zaczyna ta ulica, na której siedzi sowa, która dostarcza Harry'emu listy, ale nie mogłoby też zabraknąć Hedwigi w tym domu, która razem z Harrym uciekała z tego domku.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells.
Ogólnie zestaw bardzo mi się podoba. Najbardziej mi się podoba ten samochód. E, wy-, wydaje mi się, że będę się nim bawić do wieczora. E, fajnie jest też zbudowany budynek, wszystko jest tam fajne po prostu. Do niczego bym się nie przyczepił w tym zestawie. I to było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem. Pa, pa!